Cześć, witajcie moi drodzy. Po prostu kurwa już nie wytrzymam. To, co się dzieje, to jest jakieś przegięcie. Nie wiem, czy to jest koszmar, czy to się dzieje naprawdę. Po prostu nie mam pojęcia. Dajcie mi kurwa ludzie żyć. Hejterzy, podłe hieny, wredne małpy. Dajcie sobie siana. Jeżeli chcecie mnie wykurzyć z internetu i zniszczyć, uwierzcie mi, nie uda wam się mnie wyplewić niczym chwasty. Bo ja powrócę z kolejnym profilem i następnym i jeszcze kolejnym. Usunęliście mnie już trzeciego Instagrama. Nie pozwolę sobie teraz na to, bo będę walczyła z wami jak ze stadem rozwydrzonych lwów albo tygrysów i jestem pewna, że w końcu wygram z wami tę walkę. Jeżeli tak bardzo was w dupę piecze i szczypie fakt, że jestem osobą zdeterminowaną, staram się odnieść sukces i walczyć o swoje marzenia, to ja wam kurwa pokażę, że będę górą i wtedy zobaczymy, kto się będzie śmiał ostatni. No litości, ludzie, no zrozumcie moje oburzenie i moje nerwy. Zakładam profil, staram się zdobyć publikę, a te gnoje pierdolone zgłaszają moje konto bez powodu tak naprawdę. I na początku mojej drogi jest ciężko, bo mam jedno zdjęcie na krzyż i wtedy Instagram może stwierdzić, no faktycznie konto jest jakieś podejrzane, fikcyjne. I przez to właśnie te gnoje mnie załatwiają. Będę musiała być teraz aktywna na tym Instagramie, żeby oni widzieli, że jestem prawdziwym człowiekiem. To się już kurwa w głowie nie mieści. Ludzie, nie macie co robić, zajmijcie się swoim życiem. Siedzicie na 4 literach jak te gnoje i tylko zgłaszacie moje konto. Czy naprawdę nie ma gorszych ludzi w internecie, tylko ja jestem najgorsza? Co ja wam kurwa zrobiłam? Powiedzcie mi. Odpierdólcie się w końcu ode mnie, bo moje nerwy sięgnęły zenitu. Nie poradzę sobie już z tym wszystkim. Naprawdę to jest chore to, co robicie. Gnębicie mnie cały czas. Moja przyjaciółka mnie zgnoiła w internecie i pierze publicznie brudy i sytuacje prywatne. Potem znowu jakiś kolejny pseudo-bloger, przyjaciel też mnie wystawił do wiatru i ośmieszył. Ten podły jebany glut Spysiński zniesławił mnie na całą Polskę. I jeszcze inni ludzie, którzy mi tak dupy zrobili. Miejcie litość, dajcie mi święty spokój, dajcie mi normalnie żyć, dajcie sobie kurwa siana, bo naprawdę już nie wytrzymam z wami. Jak nie fałszywe wielbiciele, jak nie fikcyjni przyjaciele, no ile można, ludzie, albo dwulicowi fani, którzy na live mnie gnoją, a pod zdjęciem piszą piękna Klaudia, no błagam. I gdzie ja mam teraz ludziom zaufać? Wyobraźcie sobie chociaż trochę, jeżeli macie chociaż odrobinę człowieczeństwa w swoim sercu, to wyobraźcie sobie, jak się czuję. Po prostu okropnie. Wszyscy zrobili mnie w balona. I nie pozwolę sobie więcej na to. Jestem osobą ostrożną. Teraz nikomu już nie zaufam tak po prostu od tak. Nie ma takiej opcji. Wiem, że szczęście prędzej czy później mnie odnajdzie i pokażę wam wszystkim, że dałam radę przezwyciężyć wszystkie przeciwności losu. A na ten moment błagam was, odpierdólcie się ode mnie, dajcie mi żyć w końcu. Pokażcie mi chociaż odrobinę dobra w moją stronę. A ja obiecuję, że się zmienię. Będę jeszcze lepsza niż teraz. Będę starała się być lepszym człowiekiem. Tylko dajcie mi szansę. Przestańcie w końcu robić mi koło 4 liter. Błagam was, bo jestem już smutna, załamana tym wszystkim, naprawdę. Dajcie mi normalnie funkcjonować. Proszę was o to. Po prostu was proszę, bo naprawdę to jest już niebezpieczne.
Większość influencerek dostaje kupę forsy za jedno zdjęcie. Nie muszą jakoś wielce harować w swoim życiu. Mają życie luksusowe tak naprawdę. Mają, nie wiem, wszystko za darmo. Ubrania, gadżety, kosmetyki, no po prostu wszystko. Dodatkowo sponsorowane wczasy. I jakoś nikt nie beszta ich w taki sposób jak mnie. A ja normalnie jestem codziennie ofiarą hejtu, nienawiści, która jest po prostu już tak wylewająca się z was, że nie mogę na to patrzeć. Ja nie wiem, co robić. Nawet blokowanie nie pomaga, bo i tak przychodzicie znowu i tworzycie multikonta, obrażacie mnie znowu. Dajcie sobie w końcu spokój, bo ja naprawdę nie będę tego tolerować więcej. To jest nękanie, to już nie jest hejt, to jest nękanie. Dajcie mi normalnie kurwa żyć, bo ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić w takiej sytuacji. Ja zakładam profil na Instagramie, staram się, robię zdjęcia, a za kilka dni się okazuje, że to konto jest wyłączone. No i to jest takie szukanie igły w stogu siana. Po prostu błagam was już, błagam was, uspokójcie się. Ja naprawdę nie dam wam powodu więcej do hejtu, obiecuję wam to. Ja naprawdę kurwa nie wiem, ludzie, o co wam chodzi. Dlaczego tak się do mnie dojebaliście? Czy nie ma innych gorszych pato-influencerów w internecie, którzy pokazują dupę, cycki gołe, cokolwiek? Czy nie ma gorszych ludzi w internecie? Przeklinają wulgaryzmy i takie wspieracie karykatury. A mnie traktujecie jak szmatę. Nie pozwolę sobie więcej na to. Jeżeli zajdzie taka potrzeba, jeżeli będziecie w dalszym ciągu mnie nękać, to ja ściągnę sobie aplikację, która pomaga namierzać ludzi po numerze IP i zrobię z tym wszystkim porządek. To, co robicie, jest zwykłym zniesławieniem. To już nie jest hejt, to jest coś gorszego. Mam po prostu kurwa tego wszystkiego dosyć. Ludzie, zlitujcie się nade mną. Ja naprawdę nie wytrzymam nerwowo. To, co robicie, jest po prostu niebezpieczne. To jest jakaś obsesja. W końcu to się źle skończy, naprawdę. I ja nie chciałabym, żeby tak było. Dajcie mi prawo do szczęścia i do radości. Mam dużo fajnych obserwatorów kochanych, którzy naprawdę wspierają mnie i dziękuję im za to. Ale hejterów mam tyle, że no z nimi nie da się wygrać po prostu. Ja i tak będę działać w internecie. Czy wam się to podoba, kurwa, czy nie? Zrozumcie to w końcu. Chłopak, który naprawdę mi się podobał, do którego coś czułam, ośmieszył mnie. Zrobił sobie jaja z moich uczuć. Pseudo przyjaciel, znany bloger, nie będę mówiła nazwiskami. Udawał przyjaciela, bo chciał follow. Jak się okazało, że Klaudia ma zero, odszedł i tak samo zgnoił mnie, obgadywał jak wszyscy. Bardzo przykre. Dodatkowo oprócz tego miałam mnóstwo innych wrogów w internecie, którzy również wyłudzali ode mnie informacje i później wysyłali jakieś dziwne screeny do tych stronek podłych na mój temat. Po prostu jak można komukolwiek teraz zaufać kiedykolwiek? Ja nie potrafię już, naprawdę. Jestem tak ograniczona, jeśli chodzi o kontakt z ludźmi. Nie jestem w stanie w ogóle z nimi rozmawiać. Nie jestem w stanie zaufać komukolwiek. Jestem już naprawdę zraniona tak bardzo, że nie wiem, czy kiedykolwiek będę komuś jeszcze mogła zaufać. I to na słowo. Wątpię, naprawdę wątpię. Internet uświadomił mi bardzo wiele. Ludzie są zdolni do wszystkiego, aby cię zniszczyć, aby ci dokuczyć, aby po prostu sprawić, żebyś nie miał ochoty żyć. Ale ja się nie dam tak łatwo wam, naprawdę nie dam się.
Ja naprawdę, ludzie, nie mam siły wam udowadniać, że jestem fajna. Nie mam siły was przekonywać do tego. Ludzie robią gorsze rzeczy w internecie, gorsze niż ja. Ja tam parę razy może za bardzo ostro się wypowiedziałam na niektóre tematy, ale nigdy nie byłam jakaś taka arogancka. Dzisiaj mi naprawdę puściły już nerwy, bo ile można wytrzymać te jebane upokorzenia. Już czas po prostu odejść, dać sobie święty spokój. Chyba, nie wiem, nie mam pojęcia. I tak powracam z kolejnym Instagramem, czy wam się to podoba, czy nie. I mam nadzieję, że dacie mi święty spokój, pozwolicie mi rozwijać ten profil i będziecie zgłaszać go, bo naprawdę to jest słabe z waszej strony. Jak byście się czuli, gdyby ktoś z was tak zakpił, jakby ktoś wam wszystko zniszczył to, co robiliście. Wyobraźcie sobie, że byliście w pracy, przygotowywaliście przez miesiąc projekt, siedzieliście nad nim kilka godzin dziennie, a później okazuje się, że laptop się zepsuł albo pendrive się zepsuł i cały projekt przepadł. I co wtedy, moi drodzy? Jak byście się czuli wtedy? Sami teraz sobie odpowiedzcie na to pytanie i powiedzcie, jaką opinię macie na ten temat, bo to, co mnie spotyka, to jest coś strasznego naprawdę. Ale z drugiej strony mam tyle serdecznych osób wokół siebie, fanów, widzów, znajomych, a jednak nikt, po prostu nikt, prawie że nikt nie bronił mnie, gdy Spysiński i te inne dziady z internetu poniżali mnie, obrażali albo wymyślali jakieś pomówienia na mój temat. Nikt mnie nie obronił. Takich miałam cudownych przyjaciół wokół siebie. I to wszystko, te niekorzystne sytuacje uświadomiły mi, umiesz liczyć, licz na siebie, bo tak naprawdę ludzie czekają tylko na twoje potknięcie i czekają tylko na to, żebyś po prostu wypadł z gry. Ale ja nie zrobię tego po prostu. Ja się nie poddaję. Never give up. Klaudia jest silna mimo wszystko i powstanie po każdym upadku. Nieważne ile razy przegrałeś, najważniejsze, że idziesz dalej. I właśnie tym miłym akcentem kończę tą przemowę. Wybaczcie mi przekleństwa, ale naprawdę, no sami nie postąpilibyście inaczej. Ja naprawdę już nie wiem, co powiedzieć. I mam nadzieję, że po prostu zlitujecie się nade mną i dacie mi święty spokój. Dziękuję. I na koniec chciałabym wam podkreślić, że nie wszystko, co złe na tym świecie, to Klaudeliza, bo ja naprawdę nie mam jakoś wielce sobie dużo do zarzucenia. Może czasami byłam zbyt szczera, jak to się mówi, albo może powiedziałam kilka słów za dużo, ale nigdy nikogo nie skrzywdziłam w taki sposób, jak teraz ludzie mnie krzywdzą. Wyzywają mnie od wielorybów. My nie jesteśmy w zoo, nie jestem świnią, jestem człowiekiem, jak wszyscy inni. A to, że mam kilka kilogramów za dużo, to trudno. Czasami owszem, ja również nie jestem idealna, jeśli chodzi o innych ludzi, ale to oni zaczynają ze mną zawsze. Muszę się jakoś obronić, taka jest prawda. I powiem wam tylko tyle. Nigdy najgorszemu wrogowi nie zrobiłabym tego, co wy mi robicie. Nigdy nie zgłosiłabym bezpodstawnie czyjegoś profilu po to, żeby mu usunęli, skasowali, bo wiem, jak długą drogę ten ktoś musiał przebyć, aby zrobić te zdjęcia, aby zdobyć swój zasięg, aby zdobyć lajki. Więc błagam was, ludzie, zlitujcie się, a ja obiecuję, że będę czysta jak łza. Możecie mieć pewność, że tak będzie. Tylko nie nękajcie mnie więcej. Dajcie mi święty spokój, dajcie mi żyć i będzie dobrze, naprawdę. Szczęścia wam życzę, moi kochani. Kiedyś, być może już niebawem, przeglądając zdjęcia na Instagramie, na pewno natraficie na mój profil. Obserwujcie mnie albo oglądajcie, ale błagam was, nie zgłaszajcie.